Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeśli po ciężkim dniu pracy nie macie koncentracji do walki z mobami, macie może problemy z pęcherzem, a może po prostu często chodzicie po przekąski do kuchni, oto mam dla was wspaniałe rozwiązanie. Oto A F K Build. A F K Build bazuje na trzech procsetach. Jednym z nich jest Sentinel of Rkugamz, drugim jest Leeching Plate, a trzecim jest Syvarra Scales. No i dobra, jak to działa? Gdy podchodzimy do moba, mob nas atakuje. Jeżeli nas atakuje, a my utrzymujemy obrażenia, no to tak jak set wskazuje tutaj Leeching Plate, wskrzesza on chmurę dymu, która jednocześnie bije jego, a leczy nas, zarówno wartość obrażeń, jakie zadajemy. I ten Leeching Plate aktywuje set Sentinel of Rkugamz, który nas dodatkowo leczy i regeneruje nasze zasoby. Zasoby w zasadzie są nie, nie są potrzebne, jeżeli nic nie planujemy robić, no ale to dodatkowy bonus. A jeżeli zadajemy damage, a zadajemy damage poprzez set Leeching Plate, to dodatkowo tutaj aktywuje się właśnie set Syvarra Scales, który zadaje dodatkowy damage. Tak jak tutaj jest pokazany, w zasadzie bazujący też na truciźnie. No więc jak te sety zdobyć? No przede wszystkim Monster Set, czyli Sentinel of Rkugamz, możecie znaleźć w Darkshade Caverns jedynce. Oczywiście musicie to przejść na poziomie weteran, żeby dropnęło, dropnął wam hełm. Bo naramienniki oczywiście musicie kupić u Mai. Tak, no Maja ma te naramienniki tutaj. Trzecia skrzyneczka. Leeching Plate możecie dropnąć na Imperial City Prison. I czy będziecie dropić to na normalu, czy na weteranie, i tak wam będzie spadać, tylko że w zależności od poziomu trudności dungeona, taka będzie też jakość. Do Syvarra Scales masz w zasadzie dwie możliwości. Albo kupujesz go od gracza, albo farmisz na Hew's Bane. Teraz pytanie, czy wiesz, gdzie jest Hew's Bane? Jeśli zdołałeś odpowiedzieć, zdołałaś odpowiedzieć na to pytanie, gdzie jest Hew's Bane, to gratulacje. Ja na przykład nie wiedziałem tego. No to taka mała mieścinka, gdzie można sobie właśnie pofarmić. Głównie na dungeonach, jeżeli ktoś ma addony, które pokazują mu, gdzie lokalizują, gdzie spawnują się skrzynki, no to najlepiej od razu biegać po skrzynkach, żeby przy okazji mieć szansę na dropnięcie ringów, bo ringi są tutaj w zasadzie najważniejsze, żeby je znaleźć. Najlepszy według mnie wybór klasy, jeżeli chodzi o ten build, to według mnie będzie Necromancer, z tego względu, że ma tutaj pasywkę, która się nazywa Rapid Rot, czyli ona zwiększa damage z obrażeniami, które rozkładają się w czasie, a jednym z takich właśnie obrażeń jest to obrażenia wynikające z Syvarra Scales, czyli te e, dodatkowe piętnaście tysięcy ileś tam poison damage'u skaluje się właśnie z tą pasywką. Jeśli chodzi o atrybuty, wszystko pakujemy w staminę, gdyż to jest jedyny stat, który się w jakiś sposób skaluje z naszymi procsetami. Już mówię, jak to działa. Pokażę to na przykładzie w zasadzie. Mam tutaj na offhandzie Axe i Shield. Stop! Podczas robienia tego poradnika zauważyłem bardzo istotną rzecz, że to nie shield wpływa na damage, który jest tutaj w Leeching Plate, jak i Syvarra Scales, a moja umiejętność Detonating Siphon, która była właśnie na offhandzie. Jak ją zmieniałem, no to wydawało mi się, że to chodziło o tarczę, ale to nie chodzi o tarczę, a o tą umiejętność Detonating Siphon, ponieważ ona, kiedy jest wyslotowana, zwiększa nasz damage o trzy procent. Jak widać, to wpływa na nasz set Detonating Siphon. Zapamiętać, zanotować. Stamina nie wpływa, co też możemy wykonać pewien test. Mamy tutaj tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem poison damage. Weźmiemy e, attribute respec scrolla, użyjemy go. Przejdziemy do naszych punktów. Pakujemy wszystko w healtha. No i nic nam się nie zmieniło, więc poison damage, jak i damage over time z tego drugiego setu w żaden sposób nie wpływa na staminę. Pasywki z Champion Pointsów, przede wszystkim Increase Damage Done with Damage over Time, to jedyne się skaluje z Syvarra Scales, czyli z tym dodatkowym damage'em, tych, tym koło szesnastu k. Poison damage w to się nie wlicza, ponieważ nie jest rozłożony w czasie, tylko jest po prostu co sekundę w przypadku Leeching Plate. Natomiast na Leeching Plate wpływa Mighty, czyli zwiększa tutaj Physical Poison and Disease Damage. O i to jest w zasadzie jedyny taki, który podbija trochę nasze statystyki. Tutaj, jeżeli macie, nie, jakąś taką potrzebę dodania sobie do Critical Damage, Critical Healing też może być fajne z tego względu, że właśnie mamy dwa sety, które nas leczą.
I piercing, piercing, physical penetration, no to bardziej to pod sytuację, kiedy jednak chcemy być aktywni, jak już sobie wszystko zjemy, jak już, nie wiem, pójdziemy się odlać, wrócimy i już jesteśmy świeżo, no to możemy tutaj podjąć walkę, no to możemy tutaj ten physical penetration trochę rozwinąć. Jakie wybrać jedzenie? Jeżeli jesteś aktywnym graczem, wybierz Bewitched Sugar Skulls. Jeżeli lubisz popatrzeć, jak twoja postać wszystko niszczy, to wybierz Lilmoth Garlic Hagfish. Już tłumaczę dlaczego. Bewitched Sugar Skulls dodaje chociaż trochę do zasobów, w związku z tym prawdopodobnie nigdy ci się nie skończył ze względu na regenerację ze strony setu Rkugams. Natomiast jeżeli zależy ci w zasadzie tylko i wyłącznie na przeżywalności, bo i tak twój set nie bazuje w żaden sposób na twoich resursach, no to wybierz Lilmoth Garlic Hagfish. Co do rasy postaci, szukałem, szukałem, szukałem i szukałem, ale żadna rasa nie wpływa w jakiś tam sposób za bardzo na damage naszego setu. Natomiast możemy wpłynąć w jakiś sposób na leczenie, czyli w tym wypadku wybrałem Khajiita, ale w zasadzie wybrałem go z racji tego, że po prostu chciałem zostać kocurem. No, ten build na P V P może spełniać swoje zadanie lub nie może. Jest dobry przeciwko wilkołakom, więc jak ktoś nie lubi wilkołaków, to polecam bardzo serdecznie. Natomiast no różnie jest, różnie jest. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. Jest nie najgorszy, powiem tak. No wiadomo, procsety są znienawidzone przez yy, ludzi, co grają na P V P. No ale cóż poradzisz, no. Każdy sobie gra po swojemu, tak? Także no. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli chciałbyś zobaczyć ten build w akcji, zapraszam cię w takim razie na mojego streama. A tymczasem, jeżeli ci się uda go zrobić, no to życzę owocnych, relaksujących, niczym nie wymagających ekspowisk, które same siebie będą wykańczać. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia być może w następnym poradniku.